Tego gościa zaraz sobie przesuniemy. Spróbujemy jeszcze coś tutaj zmajstrować. To jest zbyt jasno. No dobra, niestety nic nie mogę popsuć, tudzież stety. Te drzwi sprawdzimy zaraz. Zdrowie nie musimy uzupełniać, mamy full. Natomiast tu są jeszcze jakieś kraty, którymi pójdziemy chyba dalej, albo i... Nie, jest tutaj tylko gotówka. Czyli w porządku, dobrze, że tutaj zerknęliśmy. To są z kolei kolejne. I tutaj już jest jakaś drabinka, tak więc tędy pójdziemy dalej. Sprawdzę jeszcze pomieszczenie za nami. Poskaczę trochę po tych e, kartonach, skrzyniach. Jak zwał, tak zwał. Może będzie coś istotnego tutaj. Bardzo chciałbym poeksplorować wszystkie te obszary. Możliwe, że coś znajdę. Aha, ha, ha, ha. No i zobaczmy. Tutaj właściwie nie bardzo. To był właściwie dobry patent, żeby tutaj wskoczyć w pierwszych chwilach, gdy skradaliśmy się pomiędzy tymi wszystkimi strażnikami. Może łatwiej byłoby ich załatwić z góry. No jednak teraz nie ma to większego znaczenia. Wbiłem po prostu tutaj, żeby zobaczyć, czy nic nie przeoczyłem. Czy nic nie, nie znajduje się tutaj e, wyżej, czy nic nie jest schowane. Wygląda na to, że raczej nie. Zobaczymy, co znajduje się w tych drzwiach. Aha, incorrect, dobra. Czy jest nieprawidłowy. No to mamy w takim bądź razie tylko jedną drogę możliwą do załatwienia. Te drzwi są dalej zamknięte. Idziemy. Widzę jasność, widzę światło.
These are Ramrod. Honesty itself. My bet's on carbon.
Okej, jakaś winda chyba.
Maybe. Could be. Ah, crap, I forgot the list.
Wyłączmy sobie nasze oczka. Tam widzę dwóch strażników i dodatkowo mamy jakiś loading.
Through the mines, and through Jagger Valance, straight to the spaceport.
Więc przeczekamy, zobaczymy. Okej. Zjeżdżamy już powoli do kopalni. W kopalniach już totalnie się nie orientuję, jak należy tam chodzić i co ogólnie ogarniać, w jaki sposób i w jakim stylu. Tak więc będzie zabawnie. Będę nieźle tam wtapiał. Póki co zejdziemy sobie drabinką.
I nie wiem, czy my właściwie możemy pojawić się w tych kopalniach, czy nie bardzo. Na razie schowię sobie broń. Tak, żeby nie zmaścić wszystkiego już na dobrym początku. Mhm. Kod mamy incorrect, czyli dalej niepoprawny. Na pewno nie będziemy mogli już wrócić z tego miejsca. No i słuchajcie, nie wiem, czy zakraść się do tego strażnika i już na początek go rozwalić, czy po prostu może normalnie tutaj chodzić. Zobaczymy. Są tu jakieś kamery? Chyba nie. Spróbujemy się poskradać troszkę. Cholera, wracam. No i to było to. Czy już wiem, że wszyscy będą po nas strzelać, wszyscy nie będą nas tutaj lubić i warto byłoby go załatwić po cichu, mimo wszystko. Dlatego zabiję się i spróbuję jeszcze raz do tego podejść.
Through the mines and through Jagger Valance, straight to the spaceport.
Okej, na razie jest dwóch strażników. Będziemy powolutku za nimi kroczyć. Aha, i jeden z nich zawsze wraca. To jest cenna e, wskazówka. Dobrze, że nas nie zauważył. Właściwie to troszkę się wygłupił, powiem wam szczerze. Powinien nas zauważyć. Niezły kasztan. No, ale chyba tutaj wróci, dlatego ja się schowię. W tym momencie nie powinien nas widzieć. Spróbujemy wybić go zaraz, jak tutaj podejdzie i sobie stanie obok tych skrzyń. Bo mam tu więźnia, coś słyszałem. Cholera, za bardzo się wychyliłem.
Well, nothing here. Keep looking.
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, idź sobie. Dame! Mówiłem, że mnie nie widzisz. A twój kolega widział mnie, czy nie bardzo?
Hey, prisoner. Show your...
Wow, całkiem nieźle idzie. <laughs> Dobra, planowałem załatwić to po cichu, ale niech już tak zostanie. Jeszcze zaciągniemy go, żeby tutaj nie było jakiejś mega awantury. Ze względu na to, że ktoś znajdzie te ciała. Dobra. Karabin mnie bije, karabin jest zły. Przydałaby się tak swoją drogą apteczka. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest w tym tunelu. A, nikogo tam chyba nie ma. A, czyli jest w porządku, w miarę w porządku. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj, chociaż nie wiem za bardzo po co.
Aha, taki widok piękny tutaj mamy i nic w zasadzie więcej. Tak więc mogę sobie stąd zejść. Sprawdźmy, do czego są te przyciski. Incorrect. No okej. Okay. <clears throat> Słuchajcie, będąc w kopalni miałem się jeszcze rozglądać za okularami dla typa, który nas prosił o pomoc, dlatego mm, powiedzmy, że będę też sprawdzał każdy róg. O cholera. Nie wiedziałem, że jest tam jeszcze jeden strażnik. Mam nadzieję, że tutaj podejdzie. Będę jak Jedi, odbiję pociski. Czu, czu, czu. No chodź tu, misiu pysiu. Wygląda na to, że jest twardy i niewzruszony, będzie tam stał. Ale nie mam za bardzo czym go załatwić na taką odległość. A, debilu, debilu. No rusz się przecież. Najłatwiej byłoby chyba podbiec i go zdjąć. Jednak ni cholery nie wiem, jak to wykonać. A nie można jakoś wyłączyć tego światła tutaj. Byłoby prościej. No zaraz pokombinujemy. Nie, ten karabin mnie nie lubi, jak już wspomniałem. Tu nie ma nic interesującego. Tam jest jakiś szyb wentylacyjny, ale tam nie, na razie nie, nie wskoczymy. Dokładnie tak. A z góry jakbyś spróbować się tutaj przedostać? Może tam jakieś jest przejście. Naprawdę chciałbym popsuć te światła. O, jak miło. To jest jakiś włas. Aha, wygląda na to, że chyba wcale nie musieliśmy schodzić z tej windy. Całość była opcjonalna. A teraz ten pan chyba mnie zauważył, jak wykopywałem całą kratę. Jednak jest na tyle głupi, że nie zaglądnie tutaj do środka. Nie zaglądnie, tak powiedziałem to ni to po polsku, ni to po śląsku. Chodziło oczywiście, że nie zerknie tu. Ach, cholera, teraz mnie widział. Ale spokojnie, zaraz coś poradzimy na to. W końcu mam pałę ze sobą. No, on tam będzie trochę wariował. Poczekajmy, aż się chłopak uspokoi. Nie widzisz nic. Mnie tu w ogóle nie ma. Sekundę temu tutaj biegłem, ale mnie tu nie ma. Jesteś za głupi, musisz się porozglądać. Dokładnie tak. Easy, easy. A teraz po prostu cię zajdę. Po cichutku i wykończę. Pięknie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Właśnie tam. No, ej, chcę się tu zaciągnąć, chodź. No dobra, no leż sobie tutaj, nie powinieneś nikomu przeszkadzać za bardzo. Eee, jesteś w miarę schowany. A ja dalej będę bawił się w Jedi. No coś jest na górze. Wygląda na to, że kolejne przejście, kolejny właz. Riddick naprawdę bardzo spektakularnie tutaj sobie wchodzi do tego wszystkiego. Jest krata do wykopania, oczywiście ją sobie wykopiemy. Tak właściwie stricte for fun. Nie ma to większego celu. Sprawdźmy jeszcze, co znajduje się tutaj. Naprawdę będę penetrował sobie każdy tunelek. Papierosy. E, wybaczcie, ale tego pana chciałbym też zdjąć. Tak więc na razie się schowie oczywiście. Niech on tam sobie głupieje, niech e, strzela właśnie w ten tunel. Ja zajdę go szybko z tej strony, może się uda. Cholera! Przejrzał mnie. <laughs> No jestem. Poczekajmy, niech się uspokoi. Idzie, idzie, idzie. A ja tak po cichu bym zaskoczył. Cholera, no nie o to mi chodziło. A, ale efekt i tak jest niezły. Koniec końców pokonaliśmy go. Sprawdzimy sobie te pomieszczenie. Oczywiście kod jest nieprzyjęty, nieprawidłowy. No ale mam satysfakcję, że go zabiłem. Dobra, to by było na tyle. Idziemy penetrować dalej te włazy. Hops. No nie wstawaj, Riddick. Mamy po cichu to załatwiać. Teraz tak, jeśli znajdziemy jakąś apteczkę, to będę w niebo wzięty. Tam jest jakiś przeuroczy pan. Zaraz go tutaj ładnie tak zajdziemy. No właściwie idziemy na żywioł, może się nie, nie odwróci. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Need to turn off this fan.
Uhuhuhuhu.
Tak trochę go pokiereszowało, ale wygląda na to, że dzięki temu będziemy mogli tam zejść. Te wiatraki się zatrzymały. Czy dobrze to wykonałem? Jednak to za momencik. Sprawdzimy sobie, co tutaj jeszcze ciekawego się znajduje. A, tutaj chyba nic. Tutaj mogę światło w ogóle wyłączyć. Pięknie. To nie działa, to nie działa. Tu jest drabinka, chyba nie. Dobra, okej. Spróbujmy ogółem zejść sobie tutaj po tych włazach. Znaczy włazach, ogólnie po tej wentylacji. Tutaj są te wiatraki. Będziemy skakać z jednego na drugi. Może uda się to przeżyć. Sprawdźmy. Czy teraz najsensowniej byłoby wskoczyć na tamten? No. Cholera. Nie o to mi chodziło. Dodatkowo zginęliśmy. Tak więc coś sobie tutaj na szybko powtórzymy.
Need to turn off this fan.
Okej, słuchajcie. Wygląda na to, że tam jest ten strażnik. On się cały czas tutaj patrzy do góry. Nie wróży najlepiej. Myślę, jak sensownie byłoby go załatwić w bardzo krótki, szybki, komfortowy sposób. Spróbuję przejść troszkę bliżej niego. Oczywiście muszę w tym celu kucnąć. On nas dalej nie widzi. Bardzo dobrze. Spróbujemy zaskoczyć mu na głowę. A, i dobrze, i pięknie. O to chodziło. Huh, czyli wybiliśmy wszystkich strażników. Dobra, biegniemy dalej. Moc jest ze mną. Powoli, tam sobie jakiś idzie. Mam nadzieję, że mieliśmy tutaj save'a. Albo chociaż jakiś punkt kontrolny. Schowamy się oczywiście za tą skrzynię, gdyż jest tu cień. I tam już widzę jakiegoś pana. A, trzeba będzie się go jakoś pozbyć. Dodatkowo chodził tutaj obok ten strażnik. Ja sobie tylko tutaj wyjrzę.
Who was it? Was it Riddick? The new one everyone's talking about?
<laughs>
No showers?
Off the showers in our block.
Shit, I had no shower yesterday either. God damn it, can't we go over to some other block and see if they'll let us in?
That makes sense. Let's meet in the square half an hour after the shift ends.
Okej, czyli ogólnie nikt nie jest tutaj zadowolony. Nikt nie może skorzystać z prysznica.
Any news on the escape?
Fajnie byłoby tam przejść za nich, jakoś ich zabić. Na razie poczekamy.
Clever guy.
Niech oni się tutaj jakoś sensownie sami z siebie porozmieszczają.
Now, Riddick wouldn't be a problem, but remember that big one that got loose by the spaceport last week?
Czuję to w powietrzu. Dobrze, niech on sobie tutaj chodzi. My i tak go zaraz jakoś wybijemy. Tak, on sobie tutaj idzie, idzie, idzie. Prawdopodobnie nas nie zobaczy, chyba że tutaj poświeci. Dame. A, i to był nasz błąd. E, czyli musimy przejść e, najprawdopodobniej ze skrzyni po lewej stronie. Wtedy nas faktycznie ten strażnik nie zobaczy. Patrzcie teraz. E, rozegram to zupełnie inaczej. Spróbujemy zrobić to w ten sposób.
What's all this fuss about the kid? I didn't listen to the captain this morning.
Tak, nikt nas jeszcze nie widział. Teraz szybko, energicznie za tym kontenerem po, po lewej.
Who was it?
Dobrze.
Riddick? The one everyone's talking about?
Cholera, teraz nas zauważyli, nie wiem jakim cudem.
Show yourself!
No i mam pozamiatane, oczywiście dam się tutaj zabić. Powtórzę to jeszcze raz. Okej, słuchajcie, wracam do was po krótkiej przerwie. Jeden ze strażników rozmawia właśnie o tym prysznicu z tym wielgachnym mechem pod drzwiami. Natomiast mi udało się przekraść do tego strażnika. Zaraz odbędą tutaj też krótką rozmowę. Ja wtedy spróbuję go wybić, a drugim zajmiemy się nieco później.
Riddick? No, not really.
Na razie się schowię i poczekam, aż skończę rozmawiać.
Get down here somehow. Check it out. But they haven't called yet.
Clever guy. Hope he doesn't plan to mess with our little flock of alien pests.
Why not? If he runs into those monsters, he can kiss his sorry ass goodnight. Wouldn't be a problem no more.
Now, Riddick wouldn't be a problem, but remember that big one that got loose by the spaceport last week?
Shit. You're right.
Okej, teraz w tym momencie tutaj nieco się wychylę i powolutku spróbujemy... Cholera, nie, jeszcze do niego nie podejdę. Ciągle jest tam jeden strażnik na środku i dodatkowo obserwuję go ten mech.
Jeśli ten mech cały czas tam stoi, tak, on jest mniej więcej odwrócony w tą stronę, czyli nici z naszego planu. Za bardzo nie ma tutaj jak ich wybić. Trochę smutne. A co się stanie, jeśli wskoczę na ten karton? Będziemy nieźle widoczni. Czyli też jest lipa. Puścimy się oczywiście. A tutaj da się wskoczyć. Tutaj już jesteśmy troszkę mniej widoczni, dlatego też wejdę sobie. I co my tutaj mamy? Możemy się czegoś chwycić? Chyba nie bardzo.
Listen, I noticed something. I'm gonna check who's there.
No dobrze, niech próbuję tutaj podejść. Możliwe, że uda mi się go załatwić.
Hmm, nothing here. Ah, this is turning into a fucking zoo. Inmates sneaking around everywhere.
No niestety nic. No tutaj będzie tak sobie chodził. Kurczę, perfidna sprawa. Nie wiem za bardzo, jak za to się zabrać wszystko.
Nah, not here. But I know he's around.
Okej. Powiedzmy, że o to mi chodziło. Spróbujemy go wybić. Cudownie. Nikt go nie słyszał, jest mniej więcej schowany. To dobry znak. Zabijemy jeszcze tego typa. Mam nadzieję, że mech tego nie zauważy. I szybciutko, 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 szybciutko. Nic nie widzi, nic nie widzi. Pięknie. Oh yeah. Dobrze to wykombinowałem, co? Piękna sprawa. Jestem po prostu z siebie dumny. I teraz tak, mamy teoretycznie drogę wolną. Jednak mimo wszystko starałbym się uważać, bo jeśli zobaczę nas ten olbrzymi mech, no to praktycznie dwa strzały i jest po nas. Tak więc będę dalej, powiedzmy, że mniej więcej się skradał chociaż. Wspinę się na szynie. Spróbujemy wbić na tą szynę, może nas nie zauważy. Tak więc trzy, cztery i ry. Okej, chyba się udało. Opuściłem się. Co tutaj jest? Tutaj chyba można bezpiecznie nawet zeskoczyć, a jednak nie będę na razie tego robił. Za nami nie ma nic ciekawego.
A mogę wskoczyć jeszcze na tę skrzynię? Rozejrzę się troszkę bardziej dzięki temu. Pod nami jest chyba ten robot, tak, dokładnie. Nie będziemy go niepokoić, a za to spróbuję... A gdzie teraz się wdrapać z kolei? Tutaj mamy dość blisko do poręczy. Spróbujemy się chwycić, dokładnie tak. I z kolei teraz mamy już chyba drogę wolną. Wejdziemy tutaj i będziemy powoli sobie zwiedzali. Słuchajcie, podoba mi się ta skradanka. Jest całkiem w stylu może Thiefa. Można to na pewno do tego przyrównać. Całkiem ciekawa sprawa, mamy dużą dowolność, jeśli chodzi o eksplorację. Prawdopodobnie mogłem pójść też w drugą stronę i wejść tutaj na inny sposób. No i zauważył nas. Czy to już jest po grze? Niech nas zabije. Natomiast wiem, że jest tu jeden strażnik i drugi zaraz obok. A będziemy uważali na nich. Będziemy przechodzić, gdy nie będą się patrzeć w stronę tych okienek. No i idziemy. Tak więc jeden sobie idzie. My też. Jeden sobie tam odszedł w prawo. Drugi się rozgląda, czyli my się nie wychylamy w tym momencie. Wychylimy się dopiero za momencik. Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Dobrze, poszedł. Ten wraca. Tak więc, tak więc czekamy. Ja naprawdę nie chcę się tutaj wychylać niepotrzebnie. Będziemy musieli to powtarzać po milion razy. Ja nie wydaje mi się, żeby to było naszym celem. Ten się tutaj obraca. Okej. Teraz jak to wygląda? Idzie dalej. No, porozglądaj się. Teraz my robimy ruch. Okej, teraz jesteśmy prawdopodobnie nieźle widoczni. Mam nadzieję, że nie zauważy nas po skosie stamtąd. Kurczę, no. Jest perfidna sprawa, bo jeden będzie tu non-stop wracał, drugi będzie się z kolei odwracał. No i to jest taka dość mętna sprawa. No, zauważył nas teraz gościu z tamtego okna. No, jest ich za dużo, jest ich stanowczo za dużo. No widzi nas, widzi, widzi, widzi i będzie nad nas walił teraz grzał. Okej, jest jeszcze jedna opcja. Spróbujemy zrobić to na żywioł i po prostu to przebiec. Uwaga. Próbujemy za trzy, dwa, jeden, już.
Hey, prisoner. Show yourself.
Okej, powiedzmy, że się udało. Teraz oczywiście straże będą bardziej wyczuleni na nas. Zobaczą nas przy byle okazji. Nie wróżę dobrze, ale z czasem myślę, że jakoś się ich pozbędziemy.